Ok, cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Mirosław Skwarek i w tym nagraniu powiemy sobie o takich top dziesięć najlepszych opcji optymalizacji reklamy na Facebooku. Czyli przejdziemy sobie tutaj na jedno z naszych kont, gdzie jest kilka kampanii. Jak sobie wejdziemy tutaj i zobacz, tutaj są, funkcjonują już nasze kampanie. Czyli tu-, tutaj głównie generujemy leady, aczkolwiek jak się najedzie w to miejsce, to już Ci też Facebook będzie, znaczy Facebook tak, będzie pokazywał, e, jakie tutaj sprzedaże się odbywają, czyli ile jest sprzedanych produktów. Też przy okazji niestety muszę zmniejszyć widoczność. O, tak będzie łatwiej. Dobra, więc tutaj widzisz, że mamy leady za złotówkę około i po najechaniu tutaj na, tutaj na wyniki, w tym miejscu też pokazuje na przykład zakup, e, że te osoby też kupiły na przykład Akademię Social Media, czy zakupiły mm, Fanpage Selling Machine i tak dalej. Czyli to są produkty takie po czterysta złotych, więc oprócz tego, że budujemy leady, to od razu już później te osoby także kupują one time offer, więc tutaj od razu sobie możesz zawsze sprawdzić wyniki, szczególnie jak masz na przykład sklep internetowy, to tutaj będzie wszystko widać, tylko, tylko, e, czyli nie tylko ten jeden produkt, który sprzedajesz, ale także inne. Więc tutaj my głównie mamy ustawiony tunel obecnie na budowanie listy mailingowej, czyli tutaj widzisz, osoby się zapisują, więc jakbyśmy sobie sprawdzili na przykład ostatnie siedem dni, no to jak widzisz tutaj na jeden webinar ponad sześćset osób się zapisało, sześćset pięćdziesiąt prawie. Tutaj też fajna grupa osób, y, czterysta i jeszcze do tego, no to też prawie sześćset, więc prawie tysiąc dwieście leadów w ciągu tygodnia. Leady są po złotówce, po dwa złote, więc bardzo fajny wynik. Ale chcielibyśmy, na przykład chciałbyś w swoim sklepie internetowym, y, zoptymalizować kampanię, czyli na przykład wyłączyć te ustawienia, te parametry, które w ogóle Ci na przykład nie przynoszą efektów albo są nieefektywne, więc tutaj pamiętaj, że zawsze masz podział w tym miejscu i możesz sobie na przykład tutaj sprawdzić według wyświetleń i przykładowo te opcje optymalizacji to jest po pierwsze, mamy tutaj wiek, czyli możesz sobie sprawdzić, w jakim wieku, na przykład tutaj u nas ja mogę sobie sprawdzić, w jakim wieku osoby najchętniej zapisują się na listę mailingową i też sprawdzić sobie tutaj akurat stawki. To jest akurat, jeżeli chodzi o stawki, to jest u mnie wyrównane, więc jakby tutaj nie muszę tego zmieniać. No i też zawsze patrzę sobie, kto jest moim klientem, ale często w kampaniach, które prowadzimy dla naszych klientów, tutaj jasno wynika, że na przykład podczas przy sprzedaży, powiedzmy kontakcie z firmą czy leadach, okazuje się, że jest jakaś grupa wiekowa, która w ogóle nie reaguje, czyli wtedy wydaje się te pieniądze na reklamę, która w ogóle nie działa, więc później się wchodzi w edycję tej reklamy i na przykład sobie zmieniamy, żeby powiedzmy te osoby w tym i w tym wieku nie widziały reklamy, bo te, te, te pieniądze są po prostu przepalane, wrzucane w błoto. I jeżeli chcesz sobie taką optymalizację zrobić, to wchodzisz sobie gdzieś tam, zrób sobie jakiś, czy w notatniku otwórz dokument, czy nie wiem, czy w Excelu i sobie zapisuj, co masz zmienić. Czyli na przykład, że wyłącz osoby w wieku tym i tym. U mnie akurat tego nie muszę robić, ale przykładowo mógłbym wyłączyć osoby sześćdziesiąt pięć plus, bo jest ich tylko trzynaście, no i są dosyć drogie, tak? Czyli mógłbym tutaj wyedytować reklamę, żeby osoby w tym wieku nie widziały tej reklamy. Aczkolwiek ja wiem, że te, te osoby też kupują, więc u mnie ja nie muszę tego zmieniać. I tutaj też widzę kolejne, tak? Ale widać, że top jeden to są osoby w wieku trzydzieści pięć do czterdziestu czterech lat, a i to jest jakby, no ja wiem, że to jest mój idealny klient, tak do, do pięćdziesięciu pięciu to są bardzo dobrzy klienci. Dobra, i następnie kolejna opcja optymalizacji to jest płeć. Tutaj już będą prawdopodobnie większe skoki, tak jak myślałem, bo tutaj na przykład mamy temat webinaru związany z Instagramem. Jak widzisz tutaj dwieście siedemdziesiąt cztery osoby się zapisały i to są kobiety, a tylko czterdziestu czterech mężczyzn. Jeżeli chodzi o stawkę za leada, za pozyskanie tej osoby, no to nie ma jakichś tam większych, powiedzmy tutaj różnic, ale w sumie też mógłbym tylko na przykład na kobiety kierować, aczkolwiek wiem, że na webinarach kupują i kobiety, i mężczyźni, więc ja tego nie zmieniam, nie muszę tego optymalizować, ale to tutaj też w kampaniach, które prowadzimy dla naszych klientów, w niektórych branżach wyraźnie widać, że jest, czasami jest to na przykład sto procent to są, czy tam dziewięćdziesiąt procent to są kobiety. Na przykład szkoły językowe. Okazuje się, że w większości przypadków jakby tą kwestią języka angielskiego dla dziecka zajmują się właśnie mamy. Więc wtedy się praktycznie na mężczyzn nie ustawia takiej reklamy. To jest taka podpowiedź. No i tutaj na przykład jakby, jakbyśmy chcieli sobie to zoptymalizować, to wyłączamy mężczyzn, nie? Czyli znów sobie wchodzisz tutaj w edycję i sobie wyszukujesz wiek i wtedy zmieniasz ten wiek, znaczy wyszukujesz sobie płeć i zmieniasz sobie tylko na kobiety na przykład. Dobra, kolejna rzecz to jest wiek i płeć, czyli tutaj już możemy sobie tak bardziej sobie to dokładniej określić. Weźmy sobie teraz kraj. Kraj oczywiście u mnie prawdopodobnie nie będzie tu wielkiej różnicy, bo jak widzisz wszędzie jest Polska, bo akurat ja sobie na Polskę kierowałem, ale tu znów przykład innego mojego klienta, który w Londynie prowadzi sklep i on sobie ustawił właśnie sklep internetowy w Londynie, ale ustawił sobie na różne państwa i tam okazało się, że tam już była rotacja i praktycznie z każdego, znaczy z wielu różnych miejsc Europy osoby kupowały, więc też widział, że na przykład no, z jakiegoś państwa osoby więcej kupują, z innego praktycznie nie kupują, ale tracił tutaj kasę na reklamę. Jeżeli chodzi o Polskę, to masz tutaj region. Czyli sprawdzasz sobie, w jakim regionie masz najwięcej klientów. Wiem, że tutaj najczęściej najbogatszy region to jest Silesia, czyli Śląsk. Sprawdźmy sobie. Tutaj mamy Wielkopolska, czyli też Kraków jak najbardziej i okolice. Mazowieckie, bo to jest Warszawa, ale też właśnie w niektórych branżach widziałem, no tak jak mamy, nie? Silesian, czyli Śląsk.
Bardzo dużo osób, jeżeli chodzi o zakupy, to właśnie u wielu moich klientów wychodzi, że właśnie Śląsk, Pomorze i Kraków i Warszawa to są takie. No więc tutaj też możesz sobie na przykład, zobaczcie, mógłbym Opole jakby tutaj wyrzucić stąd, bo tutaj tylko pięć osób, ale też widać fajnie po stawkach, że na przykład Podkarpacie mamy sześćdziesiąt sześć groszy, nie? Czyli tutaj byłby, jakbyśmy chcieli to jak najtaniej osiągnąć, to byśmy zostawili tylko na województwo podkarpackie i by to sobie fajnie działało. Więc możesz sobie sprawdzić, w jakich regionach się sprzedaje Twój produkt albo Twoja marka i też to sobie później wyłączyć. Region D M A to dotyczy Stanów Zjednoczonych. Kolejna bardzo ważna rzecz, wręcz kluczowa, to jest urządzenie, na którym wyświetlana jest reklama. I tutaj już jest szok u nas, bo zobacz, jeżeli chodzi o smartfony, praktycznie komputer, czyli osoby, które się na desktopie zapisały, to jest tylko jedenaście osób, to jest szokujące. dwieście czterdzieści dwie osoby zapisały się na webinar ze smartfona i to jest dla nas informacja, że nasz landing page tutaj ma siedemdziesiąt osiem procent konwersji. Być może też w innym materiale wideo na YouTubie pokażę Ci, jak wygląda ten landing page. On musi być prosty i jak najmniej informacji takich zbędnych, czyli gdzieś tam przejść na jakąś inną stronę, będą Wam ludzie uciekać. No i musi bardzo, bardzo łatwo być, można się zapisać na smartfonie, bo jak widzisz, no tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć procent ruchu idzie na smartfona i stąd się osoby zapisują, więc to też jest taki klucz, że no musi być to dopasowane. Czyli sprawdzisz sobie na przykład, też możesz sobie później porównać, jeżeli chodzi właśnie o wyniki, czy właśnie jak ludzie kupują, tak, bo tutaj mamy zapisy na, na webinar, ale jakbyśmy tutaj sobie też pokazali konwersję, zakupy w witrynie, no to też zobaczysz, że akurat tutaj u nas udaje się kupować tym osobom na smartfonie, ale jakbyśmy tutaj zobaczyli, że nic nie kupują te osoby na smartfonie, a kupują na komputerze, to znaczy, że trzeba poprawić, no po prostu sklep internetowy dopasować do komputera. Kolejna rzecz to platforma, czyli sprawdzasz sobie, czy Twoja reklama tak naprawdę działa na Facebooku, na Instagramie, więc jak widzisz, Messengera możemy wyłączyć, chociaż to też dla Ciebie kolejna fajna informacja, że jak widzisz, Facebook sam już zareagował, zobaczył, że to nie działa i sam praktycznie zoptymalizował tą reklamę. Czyli yy, okazuje się, że na Instagramie mamy taniej, bo to, to jest akurat webinar o zdjęciach, więc Instagram tutaj nam fajnie zagrał. Ale jak widzisz, no Messenger w ogóle nie działa, więc mogę sobie Messengera wyłączyć praktycznie. Yy, dobra, idziemy sobie dalej, czyli kolejna opcja. Platforma i urządzenia, to można sobie to połączyć. Umiejscowienie, czyli gdzie ta reklama jest umiejscowiona, bo ona może być, jak widzisz tutaj, w kanale aktualności, może być w prawej kolumnie, czyli w prawej kolumnie w ogóle się nie zapisują i głównie u mnie się zapisują na Facebook kanał aktualności, więc ciekawa sprawa. A jeżeli chodzi o, o Instagram, to jest, są aktualności, ale też karta Exploruj. Ona jest bardzo tania, bo to jest taka nowa, nowe miejsce, gdzie można reklamę wyświetlać. Więc też możesz sobie zobaczyć, gdzie konkretnie Twoja reklama najlepiej działa. Ale też już od razu masz sygnał, zresztą widzisz, że Facebook sam sobie optymalizuje reklamę. Więc tutaj jest to w miarę wyrównane, a co, co działa, to i tak Facebook jak to, jakby to też dopasowuje. No i tu jest bardzo ważna sprawa. To jest pora dnia, czyli interesuje nas pora dnia naszego klienta. I zobacz. Tutaj czasami też wynika z tego, że możesz sobie sprawdzić, kiedy masz największy ruch, czyli kiedy jest najwięcej aktywnych osób z Twojej grupy docelowej w internecie. I tutaj zobacz, dwadzieścia pięć osób się zapisało między ósmą a dziewiątą, czyli na przykład wiem, że wtedy też warto by było wysyłać mailing albo na przykład robić webinar o, czy live o ósmej trzydzieści, bo wtedy moja grupa jest najbardziej aktywna. Sprawdźmy sobie tutaj. I na przykład tutaj mamy drugą godzinę, to jest dziewiętnasta dwudziesta. Czyli podobnie troszeczkę jak właśnie dwudziesta, dwudziesta pierwsza, więc ja też tutaj w tych godzinach właśnie robię webinary, ale w sumie jakby mam dwie takie godziny, gdzie to fajnie działa. Jeszcze sobie sprawdźmy szesnasta, siedemnasta też no jest tak średnio, bo to też pokazuje, kiedy te osoby jakby funkcjonują. Tutaj też jeżeli chodzi o zasięg, czyli może o wyświetlenia, jak sobie spojrzysz na wyświetlenia, to też zobaczysz, gdzie Facebook bardziej jakby intensywnie wyświetla Twoją reklamę. To jest też taki sygnał, że Facebook wie, że ta grupa docelowa wtedy jest bardziej intensywnie działa w internecie. No i tutaj się to akurat sprawdziło, czyli między ósmą a dziewiątą. Czyli na przykład też możesz tutaj od razu masz informację, o której godzinie dodawać posty i to jest naprawdę super sprawdzona informacja, bo to jest informacja, którą Facebook sam jej potrzebuje, więc jest to naprawdę stuprocentowa informacja dla Ciebie, że w tych godzinach też warto dodawać posty, bo wtedy jest najwięcej widzów. I dzięki tym takim dziesięciu, tak myślę, że to było dziesięć, a nawet chyba trochę więcej, opcjom optymalizacji możesz sobie tą reklamę po pierwsze, jak powiedziałem, zoptymalizować, czyli to będzie polegało na tym, że nie będziesz wyrzucał pieniędzy tam, gdzie one w ogóle są nieefektywne. Czyli najprościej mówiąc, skoro osoby w jakimś wieku w ogóle nie kupiły żadnego produktu, sprawdzisz sobie tam w statystykach, to nie ma sensu im tej reklamy wyświetlać, bo za to płacisz. A te pieniądze, które tam przeznaczałeś i paliłeś nimi w kominku praktycznie, możesz przeznaczyć na tą grupę, która kupuje, czyli jeszcze więcej będzie wyświetleń, bo pamiętaj, że na Facebooku płacisz za tysiąc wyświetleń, nie za kliknięcia, nie za jakieś akcje, tylko zawsze płacisz za tysiąc wyświetleń, więc lepiej jest reklamę wyświetlać tym, którzy kupują i reagują, niż tym, którzy nie reagują. No jest to logiczne. W moim przypadku, jak widzisz tutaj generowanie leadów, to jakby no, ja tutaj nie mam dużo do optymalizacji, zresztą większość rzeczy już się samodzielnie zoptymalizowała e, dzięki Facebookowi i im dłużej to będzie działało, to jest ustawione na lookalike, to będzie to fajnie działało, ale od razu Ci mówię, e, widzę szczególnie w takich kampaniach na konwersję, na sprzedaż u moich klientów, a tam są przeróżne branże, to widzę różnicę, że, że tam bywa często tak, że jakaś grupa, jakiś wiek, jakaś płeć w ogóle nie kupuje i wtedy no, mamy jasny sygnał, że warto to wyłączyć. I zawsze oczywiście się celuj, gdzieś tam sobie kieruj się takim celem biznesowym, czyli czy, no, czy warto taką, nawet jak dwie, trzy osoby kupią, to może i tak ci się to opłacać. Więc tutaj oczywiście nie jest to takie, wiecie, wszystko zero-jedynkowe.
Ale naprawdę można tutaj sobie fajnie tą reklamę do, dopracować, dopieścić, żeby jak najlepiej te tysiąc złotych włożone w reklamę, żeby jak najlepiej funkcjonowało, bo to jest właśnie ta tak zwana efektywność tych pieniędzy. No i teraz sobie porównaj na przykład taką właśnie reklamę na Facebooku z roznos-, z roznoszeniem ulotek, gdzie praktycznie niewiele możesz sprawdzić, więc to jest właśnie siła reklamy na Facebooku, że po pierwsze ona się sama jakby uczy, sama, e, pracuje nad tym, żeby jak, do jak najlepszej grupy trafić, no i możesz później wszystko sobie przeanalizować. Też, też taka analiza to jest sposób na to, żeby, e, poznać swoją grupę docelową. Super, to dziękuję Ci bardzo. Jeżeli chcesz więcej takich nagrań, koniecznie napisz tutaj komentarz, daj łapkę w górę. E, gdzieś tutaj na dole możesz się zapisać na któryś z moich webinarów albo dołączyć do Akademii Social Media, gdzie takiej wiedzy jest no po prostu o wiele więcej, ponad dziewięćset takich filmów, e, V O D jest w Akademii Social Media, możesz dołączyć za złotówkę. Tu gdzieś na dole jest link. Dziękuję Ci bardzo, do usłyszenia. Mirosław Skwarek, cześć.